Witam, witam widzów, z tej strony ELzard. Zapraszam do subskrybowania i użyciu kodu ELzard na Keydropie. Na wstępie tak chciałem ogłosić i film jest taki bardziej na spokojnie, nic nie mówię w nim, jakby w co inwestować i tak dalej, jak porady, jak czym, co tam wolicie. Tylko chciałem w tym filmie powiedzieć, dlaczego ostatnim czasem mniej inwestuję i dlaczego mniej działam na rynku. Jest mniej filmów takich bardziej konkretnych, tylko takie ogólnikowe. Dlaczego tak to aktualnie u mnie wygląda? Sprawa jest u mnie taka, że mam aktualnie studia i trochę mam zapierdol i mniej po prostu czasu na nagrywanie takie filmy. I no nie mogę tyle puszczać kontentu, co chciałbym, ale chciałbym mocniejszy trochę i więcej i więcej mówić o rynku i o ciekawszych w sumie rzeczach. Ale jakoś tak wychodzi, że albo jest brak pomysłu w moim wykonaniu, poczekajcie, albo jest właśnie zajęty nauką, a druga sprawa, że też trochę mniej teraz, ładnie poleciała, że też trochę mniej teraz e, inwestuję, jest to, że zbieram sobie trochę budżetu na grudzień i chciałem pokupować rzeczy po prostu w grudniu dużo taniej, gdzie jest czas, wiadomo, inwestycji, później też nagram kilka filmów w tym okresie. E, no i to jest taki krótki film z takim właśnie wyjaśnieniem, dlaczego tak to teraz wygląda. I jeszcze chciałem wam też ogłosić, że będzie powstawać Discord, znaczy Discord w sumie już praktycznie powstał, tylko nie wiem, kiedy będę dla was go do użytku wpuszczał, bo aktualnie nie wiem, czy nie jest was trochę za mało jeszcze na takiego Discorda. Chciałem go tak otworzyć na sześćset, może siedemset subskrybencji, może nawet więcej. Nie jestem dokładnie pewny, bo teraz nie chcę, żeby tak to wyglądało, że wiecie, otworzę tam, przyłożymy się tego Discorda, otworzymy go, a on będzie taki wpół martwy, bo to taka wtedy sytuacja trochę Lipton, mi się to nie będzie podobało i Discord po prostu pójdzie, wiecie, tak zamulony będzie i upadnie powolutku. Przez takie coś, by trochę osób dołączało, trochę będzie osób wyciszało, tego Discorda wychodziło. Wolałbym to zrobić w większym trochę skoku widowni, jakby było. I no, i dlatego właśnie tak teraz ta stacja wygląda, to a propos Discorda. Eee, z inwestycjami, no co, mam tam ze dwie serie, w co inwestował, w jakieś skinki, coś jeszcze porobię. Na świąteczne filmy będę ustawione, w co inwestował. Na święta, jakbym się zapatrywał na okres świąteczny. I co? No i możecie dawać pomysły oczywiście od siebie, dlaczego nie nagrywam i nie mówię o graczach, na przykład w pojemnikach, bo nie będę was kłamał, ale nie znam się tak dobrze na graczach. Na drużynach już trochę bardziej, ale na graczach totalnie nie i nie wiem, kto może teraz zabłysnąć, co będzie zmieniał drużynę, bo po prostu nie siedzę w tym temacie dosyć często i nie jestem na tyle kompetentny, żeby wam się o tym wypowiadać. Ale można coś popróbować, jakby dać jakieś fajne tematy. Ale no, to tak z góry uprzedzam. Ogólnie na większe rzeczy nie jestem kompetentny, no bo wiadomo, nikt tego, to, to jest w sumie loteria po, po jakiejś, wiecie, tak naprawdę, więc średnio mogę też tak wam mówić, że to jest pewniak, chociaż mogę tak twierdzić, że to może być pewniak i mam tyle, jestem na tyle przekonany, że to będzie pewniak. No ale dobra, to było na tyle w tym krótkim filmie. Trzymajcie się, cześć.